The less you give to me, the more I want it. You push me back until I'm two steps forward. But I can see the signs, recognize where we're going. So the less you give to me, the more I. The less you give to me, the more I want it. You push me back until I'm two steps forward. But I can see the signs, recognize where we're going. So the less you give to me, the more I want it.
You know, I used to dream about this.
Less you give to me, the more I want it.
Siema, siema, witam się z wami bardzo serdecznie. No a w dzisiejszym filmie kosimy kukurydzę? Nie no, <laughs> kukurydza jeszcze jest taka. Tutaj musieliśmy przejechać, no trzeba mieć jakiś dojazd. Także kukurydza jest ładna, tutaj było to bezorkowo. A my zbieramy łąki, no jak widać, no pokosy są pokaźne, więc towaru mam nadzieję, że będzie. Nie było mnie przy koszeniu, no bo zaczynają się już końcowe egzaminy akurat na studiach. A że jestem na trzecim roku, to trzeba gonić, nie? No, także Jacek zbiera, zbiera. Robi rządki od tam gdzieś od kurde 11, jest 12:30, już trochę ładnie nazbierał. Także z robotą pogonimy. Prasa jest przy Valtrze, no bo John Deere'em zgarnia. Idziemy tylko, opuścimy dziada i idziemy odpalić aplikator. Tu jeszcze muszę podpiąć i noże wysunąć, bo u kumpla byłem ostatnio, to bez noży jechałem. Ciepło, ale i tak roztrząsnęliśmy ją wczoraj, bo była koszona w poniedziałek, dzisiaj jest środa. Roztrząsnęliśmy, żeby to szybciej po prostu zbierać, bo no padało teraz praktycznie 3 tygodnie. Ale no jest idealnie, no. Nie jest przesuszona, jest fajna. Towaru jest kurde w bród. Cyk. Cyk, pyk. Trzeba trochę pomóc, bo jest naprawdę ciężko. Valtra jak jest podniesiona moc, to ona raczej będzie miała lżej. Czy to jest wszystko ok?
Pierwszą rolkę zbierzemy i zobaczymy, jak z tym podbieraczem jest. A jak jest za wysoko, to się go trochę obniży. Widzicie, tu nie ma problemu z opadającą klapą, ponieważ no jest ten... Jest kurde zrobiony... Są elektrozawory, nie? No to one tutaj dostosowują olej, a w John Deere jest cały przepływ, nie? I tu już nic nie zrobisz na to. Na 75!
No super 65, zobaczymy, jak to będzie.
No właśnie zrobiłem. Dobra, no cześć. No bo to widzicie, do siano kiszonka, tak jak do paszowozu pasuje. My lubimy takie właśnie snopki, co są około 500 kilo, bo wtedy one idealne są, nie trzeba zostawiać, nie? A my zawsze snopek na dzień, to też tak wychodzi, nie? Pierwszy przejazd trzeba trochę od miedzy je odsuwać, a później to już się jedzie jeden za drugim, nie? Żeby tej kukurydzy nie poniszczyć, bo jednak ją się od przodu tą owijarką zabiera, więc trzeba po prostu od boku podjeżdżać. Ale to zawsze tylko te graniczne snopki, co są, nie? Tak, to jest lelo. No John Deere do takich łąkowych rzeczy to jest idealny, wam powiem, no. Naprawdę fajny ciągnik. Spalanie w takim czymś to ma niskie, no. Co, na 1400 obrotów i ani nawet teraz po tym chipie to jak jest nawet gorsze, to nie przygaśnie. Czy ja nie zgarnął jeszcze poprzecznika? No nic, to zaraz się zgarnie jak ten. Jak będzie kończył, nie? Się wyprasuje przycz. Widzicie, tu już skosił 2 tygodnie temu. Już jak odbita, nie? Tutaj już odbije, wody jest, napadało jak cholera. 130 litrów u nas spadło razem przez ten miesiąc. To już jest towar, nie? Na te wszystkie noże to zobaczcie, jakie no 40% zużycie silnika to jest naprawdę i 6-7 na godzinę. Mógłbym jechać szybciej, ale jeszcze nie ma tyle towaru na zbierane, to też nie będę wariował. Szkoda, że ten ekran właśnie nie da się podzielić 2-2. Tak by było wygodniej, tak jak jest we Fendzie. Ale no, <laughs> ValtraA nie może być jak Fendt, jedna grupa. Fendt musi mieć jakąś przewagę technologiczną też, nie? O, trzeba być świadomym takich rzeczy.
Teraz chwilę w ciszy robimy, zaraz muszę tylko podłączyć telefon, mam 5%, więc... A widzicie, uchwyt do tabletu też do telefonu się sprawdza. Bo tamten jest w John Deere, bo ostatnio John Deere'em pracowałem, to sobie tam przełożyłem. Nie zdążyłem go z powrotem tu włożyć. Flagi są nadal. W każdym ciągniku i Zetor ma, i John Deere ma. Także flagi są. Później na koniec jeszcze tutaj dołki powyprasuję wszystkie. To trzeba. Zawsze się ładnie za nie zabrać. 200 godzin i zrobimy wymianę oleju w skrzyni. Podejrzewam, że jakoś po żniwach tak wyjdzie. No. Na siewy rzepaku albo na orkę pod rzepak to będziemy pewnie wymieniać. W sumie pierwszy test Valtry w prasie po tym podnoszeniu mocy, bo oprócz siewu i bezorkowca, talerzówki, no to jeszcze ona przy prasie zwykle w lato chodzi, no bo tamten mały to trochę się grzał. Ale no zobaczymy, czy na przyszły rok, czy dopiero jeszcze na następny sezon będzie nowy ciągnik, jeszcze jeden większy. To będzie wszystko w planach, zobaczycie zresztą. Jak będzie, to będzie, nie? Czy to będzie nowy używany, czy to będzie nowy nowy. To już wszystko zależy od gwiazd. <laughs> Nie no, nie od gwiazd, ale od tych kurde modernizacji wszystkich. Jak oni to rozstrzygną, nie? Mogę się nie załapać, ale jak się załapię, no to by było fajnie, nie? Może to nie jest taki zwrot, jak były kiedyś te 70% z całej kwoty, ale no tam jest do 250 tysięcy, więc już coś można ciekawego załapać, nie? Około 150-konny ciągnik. Gospodarstwo no cały czas się rozwija. My też nie stopujemy. Maszyny większe, siewnik duży, ciężki, agregat do uprawy bezorkowej i to kurde duża prasa i to kurczę wszystko musi mieć, wszystko ma zapotrzebowanie swoje, a te małe ciągniki no jak widać później one dostają, nie? No to kurde brakuje czasami. Pójść pójdą, ale już później zaczynają się awarie, nie? Czy tam właśnie przegrzania jakieś, czy po prostu no technologicznie no nie da się na przykład czegoś przeskoczyć. Jak w Zetorze na przykład no wiązkę izobas byśmy musieli dokładać, żeby prasować. A to też on ma sprzęgło takie kiepskie moim zdaniem do prasowania i do takich rzeczy, więc Więc no jakoś trzeba sobie radzić. No i też nie ukrywamy, bo to maszyny są na lata, nie? Więc no... Coś się zwiało. Nie powinno tak się dziać, ale... Nie wiem. Nie wiem. Teraz jest git. Co się jakoś podwiało. Jakieś osy tu latają czy coś. Więc trzeba uważać, żeby kurcze... Żeby nas nie poharatały, nie? Osa to jest jeszcze nie problem, gorzej z szerszeniami, nie? Okej, załapało siatkę. Muszę ten snopek trochę wyprowadzić z dołka, żeby ojciec miał łatwiej do podjechania. Oczywiście Farming Simulator. Agent 47, bitch. Yeah, jestem 47, a. Zrobimy trochę czas podawania. Z 0,0 zrobimy na 0,2. A kiedyś ile trzeba się było narobić przy tych łąkach, ludzi zorganizować do zebrania, sprasowania wszystkiego, później tego winięcia, bo to nie dało się, samemu ja byłem mały, też tata musiał mieć jakąś pomoc, nie? No a teraz Jacek ogarnia tu i Mirek przyjedzie z przyczepami, zbierzemy to i kurde też będzie już na cacy zrobione, już w domu, nie? Spłuczka? Nie no. Ojciec musi uważać, żeby z drzwiami otwartymi nie jeździć, bo ostatnio jak tu sianokiszonkę robiliśmy, to kurde ten. Do drzwi wyrwał. Znaczy zbił szybę, nie?
Walnęła ci się pod prasę. Normalnie byś pokrył wszystkie bary.
Ej, to pierwszy raz tak w życiu zrobiło.
Ja to widziałem. Normalnie wlazła, jak już nacisnął, to pod te belki weszła.
O kurna. No i kończymy tutaj zbieranie. Ja pamiętam swojego czasu lata, co warfamą tutaj snopków było 130. No ale warfamą, nie dość, że 120 to były, no to jeszcze jakie, nie? A tutaj no, tutaj jest ciężko 80 aktualnie teraz dobić tom, nie? I niecałe 6 hektarów jest, więc wydaje mi się, że Że to i tak towaru jest ładnie. Przez dwa będą 75, no. Jest towaru, jest. Chyba więcej z 10 rolek niż w zeszłym roku z pierwszego pokosu. Chociaż liczyłem, że jeszcze będzie więcej, że będzie 85. Ale to już chyba niemożliwe. No i ogarnięte. I lecimy na chatę. Zbieramy się z Mirkiem i będziemy zbierać. No, uznaliśmy, że jak mamy małym zetorem ciągnąć przyczepy i później ładowarką z powrotem. Szkoda tej ładowarki, żeby ona z tym hydrostatem się męczyła. Odczepiłem Valtrę, to jest naprawdę momencik, no bo tak jak każda maszyna trzeba nie odczepić. Zaczepiliśmy i do lawety. Miraz jedzie zetorem, forterą drugą. I raz, dwa. Bo ten to sobie będzie tylko cykał przy tym, a szkoda tego mojego zetora, żeby on to kurde nawet i po polu poprowadził ją, a nuż gdzieś na tych wąskich kołach się zakopiesz. W niektórych miejscach tam jest mokro. Coś mu się zacięło. Ostatnio się zacina nam ten wysięgnik. Zaciął się?
Nie wiem, co to jest za kontrolka. Zaczęła to opiszczeć. Tak, nie?
Chłodniczy, no. Wody chcesz?
Ja miał wodę, to tak. No bo kręciłem.
A gdzieś jest dziurka?
No.
Dziurka gdzieś jest?
Nie, z biegiem czasu to trochę tam nieraz.
Myślałem, że się zaciął wysięgnik.
Bipolar disorder can present very tremendously dependent. One person might go from very high highs to
Ale idzie, kurwa, ale ma petę. Nic. Jeszcze se bieg przerzucił na D pod górę. <laughs> W ogóle nie zszedł z obrotów pod tą górę. Taką ma moc. Wjeżdżamy na chatę. No tym byśmy wozili, ale no dałoby się, dałoby się. Bo to jest żyto, nie? Tak jest ułożone z boku, żeby wiedzieć, żeby się połapać ze wszystkim. Można podpisywać, ale po co? Wystarczy pamiętać, jak się położyło. No towaru już trochę jest. Tak jak mówiłem, tutaj są te żyta.
A rolek, no już parę warstw jest, nie? O, także fajnie. Pszenicę wam pokażę. Przy okazji, jak już jesteśmy tutaj. Pszenica bezorkowa. Po rzepaku. Dwa razy głębosz, dwa razy talerzówka. Trochę przymrozku dostała, bo podrzucała, ale kurna, zagęściła się. No jest fajna. Tu wiadomo, kiszonka tu była. Jest trochę niższa, zawsze ten kwas w ziemi, ale tu, jak już się przejdzie dalej, kurna, naprawdę, no chwasty, dostała strzała na chwasty teraz, więc one usiądą. Więc nie ma problemu, no ale patrzcie to. Policzę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tu ładniejszy jeszcze, o. Kurde, wyleciał mi jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 11. No około, no tak 11, 10, 11 to jest przeważnie, czasami się nawet 12 zdarzy. Także widzicie, no pszenica jest ładna. Niech tam było takie miejsce, co się przepaliła, ale już się zabliźniło, tak szczerze. Odmłodziła się. Odmłodziła się i będzie sypać. Może nie będzie jakichś kokosów, ale będzie. Także jest towaru. O, widzicie? Jeżeli widać na kamerze, to będziecie widzieć. Jakiś chwast. Wyjebać. O. Widzicie? Odmłodziło się wszystko elegancko. A jaka jest kurde gęsta teraz, tak się patrzy, ale normalnie będzie tam sypać. Tam może nie tyle co tu, ale posypnie coś, nie? Także warto. Znaczy warto. My nic nie zrobiliśmy, no. Padał deszcz. Miała odżywki. Miała dwie pełne dawki azotu i jedną taką dodatkową, bo było jeszcze wtedy mokro. Także no, odchwaszczanie poszło. Tam na dole jeszcze pumą poprawialiśmy. Także no, gęsta jest. Będzie słomy i będzie ziarna raczej. Jeżeli nie przyjdą jakieś nie wiadomo co zamiecie. Także, który jest dzisiaj? 6 czerwca? To tak na 20, na 15, 20 lipca.